Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jarek Bury, firma Złota Rybka. Dzisiaj mamy pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli przy okazji oczywiście wszystkiego dobrego na ten nowy rok, żeby oczywiście zdrowie nam dopisało, żeby nasze hobby, nasza pasja przetrwała jak najdłużej, żeby było zainteresowanie i oczywiście, żeby wiele tych czynników wpłynęło na to, żeby ten był rok zawsze lepszy niż ten, który odszedł. Drodzy Państwo, dzisiaj dla Was mamy taką specjalną realizację dla naszego klienta, który zrobił zamówienie tak zwane specjalne. Czyli są to regały z brzuszkami wykonane ze sklejki. Sklejka jest tutaj dwunastomilimetrowa. Yy, Wcześniej mieliśmy w asortymencie te regały zrobione z płyty wiórowej, ale klient oczywiście yy, prosił o to, że jeśli będzie ta cena dobra, to życzył sobie, żeby wykonać mu w systemie ze sklejki, po prostu z materiału jako sklejka. I mamy wykonane trzy regały. Jeszcze jeden będzie dorobiony, teraz właśnie jutro już będziemy działać, żeby te cztery dorobić, bo one w takim systemie, jak są teraz złożone, czyli w tej wersji, będą przygotowywane, położone na palecie i prosto do klienta jadą na palecie. I wtedy klient sobie tylko ściągnie z palety, włoży do gołębnika, nie musi skręcać, ma wszystko poskręcane oryginalnie, tak ma być. Jest wszystko po prostu spasowane, dopasowane i tak to wygląda. Drodzy Państwo, tak jak widzicie, te trzy regały, regały z brzuszkami, dwudziestoczterostanowiskowe, czyli mamy tak, tu może na tym przykładzie będziemy pokazywać. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu jest więcej, bo tu wychodzi nam dwadzieścia osiem z tego względu, że klient standardowo my mamy zawsze dwadzieścia cztery, ale dochodzą nam te cztery sekcje, bo tu jest bardzo wysoka wysokość tego. Standardowo my jesteśmy tak zoptymalizowani, żeby było sto osiemdziesiąt centymetrów, tu jest, widzicie, prawie dwieście pięć i dlatego weszła nam ta jeszcze jedna sekcja, czyli dwadzieścia cztery plus cztery, dwadzieścia osiem mamy okienek tak zwanych, a my standardowo mamy sto siedemdziesiąt pięć albo sto osiemdziesiąt, z tego względu, że jeśli połączymy te trzy, te cztery płyt, pięć, przepraszam, pięć płyt, one do kuriera prawie mają dwadzieścia osiem kilo, a zwykły kurier nie weźmie więcej jak trzydzieści kilo i dlatego tak to jest zrobione w standardowych wysyłkach. Ze względu na to, że to idzie na palecie, klient sobie zażyczył tą wysokość, bo on ma takie wysokości w gołębniku, czyli ma tam ponad dwa metry i standardowo jeden taki regał, zobaczcie drodzy Państwo tutaj, ma z tymi listami wystającymi dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Teraz jak klient sobie połączy, już ma prawie cztery metry z tych czterech, które będą wszystkie gotowe w tym tygodniu dla klienta. I zobaczcie teraz jedną rzecz. Tutaj wcześniej wykonywaliśmy siodełka, one były z metalu, ale ze względu na to, że metal jest bardzo drogi, one zostały wykonane ze sklejki. To jest sklejeczka taka delikatna, zobaczcie. Ona ma siedem milimetrów dokładnie.
Trwała, mocna, bo to jest liściasta sklejka. No i one ma system takich kołeczków meblowych bocznych, tych tylnych tak zwanych przewierconych i wtedy siodełko sobie można włożyć. Tu ładnie ono się zakotwiczy, ono jest stałe. Gołąb siedzi sobie na listwie tej czołowej. Tu macie na odchody, możecie wejść bezpośrednio szpachelką sobie zdrapać, albo można podnieść, wyciągnąć siodełko i sobie tak wydrapać wszystko. Także ze względu na to, że te ceny metalu były wtedy, pamiętacie Państwo, jeśli te, te wszystkie filmy nagrywaliśmy i było to szaleństwo. I teraz po trzech latach nieraz dzwonią do nas klienci i mówią, wie pan co, bo pan tam reklamował taki film, on kosztuje dwieście dwadzieścia, taki regał dwieście dwadzieścia złotych. Dzisiaj te ceny, wiadomo, że one uległy po tych dwóch latach bardzo dużej zmianie, podrożały i dlatego też staraliśmy się zastąpić takie rzeczy, jak było siodełko metalowe, siodełko drewniane, żeby ta cena nie była cały czas bardzo wysoka dla klientów. Teraz na pewno każdy się zapyta oczywiście jedną najważniejszą rzecz. Jaka cena jest tego regału? Ten regał, który tu Państwo widzicie, czyli te dwadzieścia osiem siodełek, tak jak pokazywałem przed chwileczką, on będzie kosztował czterysta złotych, czyli jeśli do-, dołożymy to, podzielimy te cztery na tego kuriera, to wyjdzie nam czterysta pięćdziesiąt złotych z kurierem, no bo klient sobie zamówił cztery, tu ma trzy gotowe, czwarty będzie gotowy, a koszt wysyłki palety, musicie pamiętać Państwo, kosztuje dwieście złotych. Koszt jednej palety, czyli jeśli wysyłamy europaletę, to jest koszt samej wysyłki dwieście złotych, bo też jest bardzo często tak, takich zapytań. Klient sobie zamówił u nas cele lęgowe i on zamawia tam jakąś ilość. Jeśli to jest przykładowo dwanaście, czternaście, szesnaście, koszt wysyłki jest, yy, dzielony na G L S a, bo lepiej zapakować to w cztery, pięć czy sześć paczek, niż klienta obciążyć dwustozłotowym kosztem wysyłkowym palety. Ale jeśli jest około dwudziestu trzydziestu cel, wtedy tylko i wyłącznie idzie to wszystko na palecie, ale wszystko do montażu własnego. Teraz mieliśmy dwie takie realizacje w tamtym tygodniu, czyli przed tym Sylwestrem. Wyła-, wy-, przygotowaliśmy dla klientów cele, zwykłe cele, y, z płyty wiórowej. On, jeden klient sobie życzył, żeby one były bez żadnych rusztów, bez niczego. Y, kosztowała ta cela pięćdziesiąt pięć złotych, a cena z rusztem drewnianym kosztowała chyba siedemdziesiąt złotych, pamiętam to, czyli ruszt drewniany, y, sklejka była jako taca, drzwiczki ładne z systemem czyszczącym. Także takie realizacje przygotowaliśmy, ale dzisiaj się skupimy właśnie na tych regałach, które Państwu tutaj przedstawiliśmy. Macie sklejkę liściastą, dwunastkę, jest elegancko wyfrezowana, bo to wszystko frezowane na maszynach C N C, dlatego ta dokładność, precyzja wbicia tych wszystkich elementów, czyli listew czołowych jest zrobiona idealnie. Do tego nawierty pod kołki, bo są też dwie możliwości, że możecie Państwo mieć pod skosem, ale można też przykładowo sobie zrobić tak na prosto, jeśli by ktoś sobie życzył. Też jest taka możliwość, bo tu są otwory przygotowane dla Was, czyli te otwory boczne można sobie zrobić w takim właśnie systemie, że one mogą być na prosto, jeśli ktoś sobie życzy.
No i teraz, drodzy Państwo, najważniejsza rzecz, tak jak mówiłem, czterysta złotych z wysyłką, czterysta pięćdziesiąt złotych, bo ich jest cztery, ładujemy je na paletę i wysyłamy. Jeśli byście Państwo byli zainteresowani, bo teraz okazało się, że od tego jakiegoś tam czasu, bodajże chyba roku, bo tych filmów nie nakręciliśmy za dużo, z tego względu, że troszeczkę, tak można powiedzieć, za dużo było tych obowiązków i tego działania i te filmy nie były tam przez nas tworzone, ale od tego roku się zmieni. Przygotujemy najróżniejsze. Czy będziemy, bo okazało się, że teraz pod koniec roku bardzo dużo mieliśmy tak zwanych realizacji indywidualnych. Czyli wy, szanowni Państwo, jako klienci dzwoniliście i mówicie: Jarek, słuchaj, potrzebuję na wymiar, bo mam wymiar taki, taki i taki, wysokość, cele, regały i inne rzeczy i wszystko robiliśmy na indywidualne zamówienia. Czyli nie tak zawsze było, że te standardy, czyli ten regał na, na wdowy, czy regał na młode, dwudziestoczterostanowiskowy, czy trzydziestkę, gotowy wysyłaliśmy, tylko teraz większość, osiemdziesiąt procent klientów życzy sobie na indywidualne zamówienie. Jeśli byście Państwo byli zainteresowani takim właśnie tematem, bo u nas zamawiają właśnie klienci ci mali, czyli potrzebują jeden regał, dwa regały, dwadzieścia cel, dziesięć cel. To są właśnie ci, gdzie to zamówienie się mieści w przedziale od tysiąca do dwóch tysięcy maksymalnie, bo wiadomo, że też dzisiaj każdy z hodowców liczy sobie koszty, nikt się nie będzie rzucał na jakieś bardzo wysokie koszty, bo wielu ludzi po prostu, starszych ludzi nie stać na takie rzeczy. Jeśli byście byli Państwo zainteresowani tego typu realizacjami, jakie przygotowujemy indywidualnie dla klientów, oczywiście Was serdecznie zapraszam. Na ten nowy rok możecie dzwonić do mnie zawsze najlepiej po dwudziestej, czyli na numer pięćset trzy trzysta sześćdziesiąt trzy sto czterdzieści siedem. Ja oczywiście serdecznie Państwa zapraszam do nas do zakupów, do rozmowy, do wymiany zdań na każde produkty. No i oczywiście w tym nowym roku jeszcze raz życząc no, zdrowia, jak najwięcej tego zdrowia kochanego, serdecznie Was zapraszam. Także dziękuję, do widzenia.